Dość! Mówiłam, że dość, nie rozumiesz?
Hej, Briar, pomożesz mi tu z włosami?
Jasne. Już idę.
Wiwat!
Witam was serdecznie. Rozpoczynamy obchody Dnia Koronacji. Jak tradycja nakazuje, wspominać będziemy nasze baśnie i tych, którzy byli przed nami.
A zaraz to, na co czekacie, czyli wybór króla i królowej baśni. Ale najpierw pora rozkręcić tę imprezę na maksa. No dalej!
Cerise.
O, cześć, Daring.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że bardzo cię przepraszam, że uznałem cię za bezbronną damę i to w opałach, a tak w ogóle to uratowałaś nas tam na boisku.
O, dzięki.
To zatańczymy?
A nie ma kilku innych dziewczyn przede mną w kolejce?
Ale wolę zatańczyć z tobą.